Czy potrzebujesz pocieszenia? Moi drodzy, była sobie pewna kobieta, która potrzebowała pocieszenia. Bo zauważyła, że jej życie jest dość ciężkie, że sobie nie radzi, że ma całą masę problemów, że jest smutna i rozczarowana. I pojawił się młody ksiądz. Ta kobieta zauważyła w tym szansę i zaczęła mu mówić o tych wszystkich problemach, tych wszystkich sprawach. No i ten ksiądz pomyślał, no jestem księdzem, więc muszę ją pocieszyć. I zaczął ją pocieszać. I jaki był finał tej historii? Tak ją pocieszał, że z tego pocieszania zrodziło się potomstwo. I zobaczcie, ta kobieta przed pocieszaniem księdza była rozczarowana, po pocieszaniu księdza była rozczarowana jeszcze bardziej. Ten ksiądz przed pocieszaniem tej kobiety, to jego życie było jako tako, w miarę, dawał radę. Po pocieszaniu tej kobiety jego życie stało się dramatyczne, stało się rozczarowujące. I to dziecko, które się zrodziło z tego pocieszania, no też nie można powiedzieć, żeby miało jakiś łatwy życiowy start. Do czego zmierzam? W Kościele bardzo lubimy obiecywać. Pocieszymy cię, rozwiążemy wszystkie twoje problemy, będzie dobrze. Tylko że z tych naszych obietnic często absolutnie nic nie wynika. Zamiast być lepiej, to czasami bywa gorzej. I dlaczego tak jest? Jakie są powody tego, że te nasze obietnice w Kościele często są absolutnie do niczego? Są dwa główne powody takich wydarzeń i takich historii. Po pierwsze, w Kościele my, ludzie Kościoła, często jesteśmy ludźmi wyuczonych sloganów. My jesteśmy nauczeni, że jak ktoś mówi, no mam problemy ze zdrowiem, jestem chora, to mamy mówić, Bóg cię uzdrowi. Jak ktoś ma trudności finansowe, to co trzeba mówić? Zawierz Bogu, Pan Bóg ci pomoże, na pewno, przecież jest Bogiem. Jak są jakieś inne problemy, to tak samo. Więcej zaufania, więcej wiary, więcej modlitwy. Czcza gadanina, za którą zwykle niestety nic nie idzie. Zatem pierwszy powód, dla którego nasze obietnice są do niczego, wyuczone slogany. Drugi powód, kiedy słyszymy, że właśnie trzeba kogoś pocieszyć, to co myślimy?
Ja mam pocieszyć. Ja po prostu mam coś zrobić, żeby było lepiej. To my mamy mieć siłę, my mamy mieć moc. No nie. Nie jestem superbohaterem, nie mam jakichś kosmicznych mocy i ja to co najwyżej mogę rozwiązać sobie buta albo, co nie daj Boże, rozwiązać wielki worek z ciężkimi grzechami. Wiem, zacząłem troszkę pesymistycznie, bo tutaj niby mamy szukać pocieszenia, a na razie możemy znaleźć frustrację. I czasem tak niestety bywa, że w kościelnych obietnicach znajdujemy frustrację. Ale mimo to chcę zadać to pytanie, czy w kościele faktycznie da się odnaleźć takie skuteczne, realne pocieszenie? Czy jest to możliwe? Zajrzyjmy do Ewangelii drugiej niedzieli Adwentu. Druga niedziela Adwentu to spotkanie z Janem Chrzcicielem. I co jest zaskakujące? Jan Chrzciciel, czyli tak naprawdę dziwak z nad Jordanu. Człowiek, który ubiera się jak łachmaniarz, gość, który żywi się takimi rzeczami, których nikt normalny by nie zjadł. I właśnie jak czytamy, do takiej osoby garną się tłumy. Wszyscy mieszkańcy Jeruzalem, cała kraina Judy przychodzi, aby spotkać się z tym człowiekiem. Przecież w Izraelu w tym czasie było wielu nauczycieli. I dlaczego przychodzili do Jana, a nie do innych? Co takiego niesamowitego miał w sobie Jan? Zasadniczo wszyscy nauczyciele w Izraelu głosili pocieszenie. Jan Chrzciciel mówił: nawracajcie się, wierzcie w Ewangelię, przyjmujcie chrzest, jest odpuszczenie grzechów. Jan Chrzciciel, czyli głosił tak jak wszyscy pocieszenie, pocieszał lud. Tylko że to pocieszenie, które głosił Jan, było skuteczne. Tak jak w Kościele dzisiaj, tak i wtedy większość tych pocieszeń, które ludzie słyszeli, była do niczego. A Jan Chrzciciel robił to skutecznie i wiarygodnie. Dlaczego Jan Chrzciciel wiarygodnie głosił pocieszenie? Trzy powody. Po pierwsze, pokora. Jan Chrzciciel rozumiał, że jest numerem 3. Numerem 1 dla Jana był Pan Bóg. Numerem 2 dla Jana był człowiek, którego właśnie spotykał. I numerem 3 był dla Jana on sam. Jan rozumiał, że musi się uniżyć, żeby dowartościować innych, żeby zrobić miejsce dla innych. Chcesz być wiarygodny? Bądź pokorny, bądź numerem 3.
Drugi powód? Pokuta. Jan rezygnował z wszelkich dóbr materialnych. Jan zdecydował się na ubóstwo. Dlaczego? Bo chciał pokazać, że jest bezinteresowny. Chciał pokazać, że zależy mu tylko na miłości i dobru. Chcesz być wiarygodny, bądź człowiekiem ubóstwa i pokuty. I trzeci powód. Uczniowie Jana byli radośni. Ci, którzy przyjęli naukę Jana, zmienili swoje życie, stali się inni, stali się lepsi, stali się uczestnikami nowego, lepszego życia. I to jest argument kluczowy. Jeżeli widzę, że ktoś jest pocieszony, to wierzę w to pocieszenie, bo mam namacalny dowód. I kochani, w tym życiu Jana Chrzciciela wreszcie odnajdujemy dobrą nowinę. Istnieje skuteczne, dobre pocieszenie. Można być pocieszonym przez Boga. Pan Bóg jest w stanie zmieniać nasze smutki i ciemności w światłość i radość, ale potrzeba się otworzyć na to Boże pocieszenie. I tu kolejne pytanie. Jak otworzyć się na Boże pocieszenie? Są dwa warunki otwarcia się na doświadczenie Bożej miłości i Bożego pocieszenia. Pierwszy warunek otwarcia na Boże pocieszenie? Smutek. Kiedy jestem smutny, jest mi źle, jest mi ciężko, to zaczynam widzieć swoją nędzę i swoją słabość. Zaczynam widzieć, że sam to ja w życiu za daleko nie dojadę. Zatem wtedy otwieram się na drugi warunek, czyli na uznanie autorytetu Boga. Jest ktoś większy ode mnie. Jest Pan Bóg, który może mi pomóc, który może zmienić moje życie, który może mnie pocieszyć. I kiedy spełnię te dwa warunki, czyli doświadczę smutku i uznam autorytet Pana Boga, to staję się człowiekiem zdolnym do przyjęcia Bożego pocieszenia. I żeby to Boże pocieszenie przyjąć, to trzeba wejść na drogę trzech kroków. Pierwszy krok: pokora, autouniżenie. Kiedy uznaję, że jestem słaby, że jestem grzeszny, że niewiele mogę w życiu, to robię w swoim wnętrzu przestrzeń do wykorzystania. I to moje uniżenie sprawia, że jest we mnie wiele miejsca, które może zapełnić Pan Bóg ze swoją miłością i swoją wielkością. I o to właśnie chodzi. Kiedy ja jestem pokorny, kiedy ja jestem mały, to Pan Bóg jest we mnie wielki.
Drugi krok, post. Zobaczcie, bardzo lubimy latać na zakupy, wydawać pieniądze, bardzo lubimy filmy, seriale, elektronikę, sięgamy po używki. Po co? Bo chcemy znaleźć pocieszenie. Jest nam źle, jest nam nudno, więc sięgamy po różne dobra tego świata, ale na końcu te dobra i tak nam nie dają pocieszenia. I w poście chodzi o to, że ja odkładam te dobra tego świata po to, aby znaleźć pocieszenie skuteczne, aby zrobić miejsce dla pocieszenia Bożego. To jest istota postu. Zrezygnować z tych dóbr, które i tak nie dają nam szczęścia, dla dobra większego Boga, który to szczęście może nam dać. Trzeci krok, wyznanie grzechów. Jeżeli ja żyję w poczuciu winy, widzę, że skrzywdziłem wiele osób i nikt mi tego nie przebaczył, no to mnie nikt nie pocieszy. No bo ja ciągle będę żył w niepokoju, ciągle będę żył w smutku. Trzeba się wyspowiadać. Trzeba doświadczyć Bożego miłosierdzia, bo tylko Pan Bóg jest w stanie uwolnić mnie od tej winy i dzięki temu właśnie staję się otwarty na to Boże pocieszenie. Mogę go doświadczyć. Potrzebujesz pocieszenia? Pan Bóg może ci je dać, ale trzeba wejść na drogę trzech kroków. Bądź pokorny, bądź tym numerem 3 i zrób miejsce dla Pana Boga w swoim życiu. Wejdź na drogę postu, czyli zrezygnuj z wszystkich głupot, które i tak ci szczęścia nie dają, i wreszcie weź się w końcu szczerze wyspowiadaj.